Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, po wariacjach moich psów można od razu stwierdzić, że wróciłam wprost z pracy, no i po prostu radość musi być. I w ogóle to dziś miałam taki plan na dzień, no bo już jest marzec praktycznie. E... <laughs> No mówiłam, że tak będzie. Mówiłam, no jak tylko wracam z pracy, to jest taka ogromna radość. Więc mamy już marzec praktycznie. Być może, nie, no mamy marzec, no marzec jest, słuchajcie. I dobrze byłoby poprzesadzać rośliny. I jak widzieliście w poprzednim, w którymś z odcinków, ja już te rośliny zaczęłam pomału przesadzać i dziś mówię sobie, ok, dzisiaj przesadzisz te na parapecie, te anturie, które koniecznie wymagałam przesadzania. Bo ostatnio tam zrobiło się trochę cieplej na balkonie, wyszłam, mówię, kurczę, tak do końca to ja tej ziemi jeszcze nie zużyłam, coś mi tam zostało, więc mogłabym sobie odrobinę wymieszać. No i wiecie, przesadzić te roślinki, przynajmniej te, które naprawdę wymagają. No, byłyby trzy anturia na stówkę do przesadzenia. I jeszcze myślę nad e, mika, e, filodendronem, tak, mikansa też bym chciała przesadzić, bo powiem Wam, że on mi puszcza te małe listki. Może on ich nie zarzuca, tak jak na przykład moje epipremna, ale pomyślałam sobie, słuchajcie, że może, być może jest taka opcja, że jak ja bym go przesadziła, to on by się poczuł dużo lepiej. No i wiecie, i zacząłby puszczać może większe liście, więc to też jest takie pewne rozwiązanie, na które bym się zdecydowała. Ale zrobiło się tak zimno, tak zimno i ja się nie przygotowałam poprzednim razem, nie przyniosłam sobie żadnych poduszek, było tak cieplej i można było wyjść na balkon, a dzisiaj pokazuję Wam, jak to wygląda. Naturalnie jest dużo chłodniej, nie chce mi się, jakoś odechciało mi się, mm, ale spójrzcie, co tam widać w ogóle, nie wiem, czy to będzie widać, jak tu się ładnie drzewo zazielenia. Widzicie, jakie już duże pączki? No, fajnie to wygląda. Widać, że wiosna pomału idzie. Pochwalę się Wam prymulką. No piękne są, cudowne, coraz więcej tych kwiatów mają. Jak zrobi się naprawdę cieplutko, to będę musiała wyjść i obskubać część z nich, wiecie, żeby po prostu, no, żeby brzydkie kwiaty usunąć. Siądę sobie przy stole bez towarzystwa psów, za to przyniosłam sobie herbatkę. Ostatnią zimową wygrzebałam z mojej czeluści herbacianych. Zimowa śliwka z cynamonem, no jakby, że inaczej. Więc dobra jest ta śliwka z cynamonem i żałuję, że nie kupiłam, jak był ten sezon na właśnie takie dziwne herbatki. Słuchajcie, jak Yoshi szczeka? Tam w ogóle je widać w tle. No szaleją tam dziewczyny i chłopaki. One kochają. Jak ja przyjdę do domu, to po prostu uwielbiałam zaczepiać mnie, gryźć się, bawić i tak dalej. No i nawet poszłam, dokupiłam sobie doniczkę przezroczystą, bo wiecie, że ja lubię anturia trzymać w przezroczystych doniczkach, bo to są takie rośliny, o które ja się dosyć mocno trzęsę, wiecie, i tam panika jest. <laughs> No, szaleje, szaleje chłopak. Pobiegł z powrotem. Czekajcie. Będzie wracał, kurczę, nie w ten
Strony.
Tam walka jest, walka jest z tyłu. No i zakupiłam sobie doniczkę ekstra, że Wam pokazuję, przezroczystą, dziesiąt, dziewiątkę, bo to jest dziewiątka. W ogóle kupiłam sobie jeszcze jedną fajną rzecz, bo święta się zbliżałam dużymi krokami i tak zaszłam na dział zewnętrzny i była piękna roślina, zaraz Wam pokażę. Mam taką jedną, druga jest to co prawda pęknięta, ale to nie szkodzi. Więc zakupiłam sobie doniczki, plan był na to przesadzanie, ale powiem Wam, że głowa coś mnie rozbolała. <laughs> Odechciało mi się, to chociaż mówię, pokażę Wam tą roślinę i powiem Wam o tym moim planie, no bo plan był bardzo wysokich lotów, słuchajcie, ja już się tu biorę, będę przesadzać i w ogóle dziś nawet mówię, nagram Wam ten film, nagram, a czemu by nie, popatrzcie sobie na to piękne, cierpiące anturium, a może Wam je pokażę, co? Pokażę je Wam, to się zmotywuję i w weekend je sobie przesadzimy. Tak wygląda. Tak wygląda teraz, jak widzicie, ten listek się z dnia na dzień coraz bardziej po... Ojej, czkawkę mam. Listek się z dnia na dzień coraz bardziej powiększa. To tu się dobrze w miarę dzieje. Pozbyłam się prawie wszędziorka, takie mam wrażenie. Oprysk był już wykonany dwa razy. No i ona mi tak szybko, ono mi tak szybko przesycha to anturium, bo bardzo szybko przesycha i właśnie z tego względu chciałabym sobie je przesadzić, bo ono jest w szósteczce, nie przesadzane od dnia zakupu, więc no nie wygląda najgorzej, chociaż są to takie małe uszczerbki. No i nie dojdzie do tego przesadzania dzisiaj, będę musiała sobie kiedy indziej je przesadzić. No ja się motywuję bardzo, myślę, że w weekend to już będzie ten czas i damy sobie z tym świetnie radę. I patrzcie, co fajnego znalazłam. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Hebe. Hebe jest po niemiecku, nie wiem, czy też Hebe jest po, po polsku, czy to ma jakąś odmianę, ale spójrzcie, jakie to fajne, okrągłe jest. I kosztowało tylko dwa euro. dwa euro, więc nie uważam, żeby to był jakiś duży pieniądz. Ogólnie to to powinno być na zewnątrz, no ale wiecie, mi się to tak spodobało i pomyślałam, że z tego to by można było fajną dekorację na ten, na, na święta wielkanocne zrobić. Mogłabym sobie nawet, wiecie co, zaraz sobie to przypasujemy. No podoba mi się to niesamowicie. Zobaczcie, jakie to ma jeszcze fajne kolory, takie jesienne. No to jest roślina zewnętrzna, zdecydowanie, bo wzięłam ją z działu zewnętrznego, tam już się zazieleniło, zrobiło się pięknie, wiecie, kolorowo i w ogóle. Może jak uda mi się, to dodam Wam jakiś krótki filmik pomiędzy. No fajnie się tam robi, wiecie, i narcyzki, i to, i tamto, mimo że jest chłód, bo naprawdę dzisiaj jest chyba z siedem stopni, więc nie jest za ciepło, ale no już startują ostro z wiosną na zewnątrz. No i ja sobie to wzięłam jednak do środka. Po świętach mogę sobie to spokojnie wysadzić do tej dużej donicy, w której mam chyba trawę, więc myślę, że to sobie fajnie tam poradzi. To powinno też przezimować, a jak nie, no to trudno, wyrzuci się. Więc I w ogóle wiecie co? Zamówiłam e, kaladia. Zamówiłam kaladia, pokusiłam się ponownie, więc będę też wysadzać na balkon kaladia. Jak się zrobi jakiś taki naprawdę cieplejszy, fajniejszy weekend i nie będę jakoś super mocno zajęta, to pójdziemy na balkon, nie wiem czy wspólnie, czy sama, zobaczymy jak to czasowo wyjdzie. No i tam się zacznie duże sprzątanie. Kaladia dopiero wysyłają, no niby od pierwszego marca, więc niby już powinni je wysyłać, ale tam jest też takie jakieś, ja zamawiałam z cebulę i słuchajcie, cebul, świat cebul czy coś takiego. I jeśli jesteście z Niemiec, to spokojnie możecie sobie zamówić je też w Niemczech. Przyjdą Wam G L S-em, w ogóle strona jest cała po niemiecku i tak dalej, więc spokojnie możecie sobie też te wszystkie cebulowe i wszystkie tam rośliny, to się Gartenmarkt nazywa chyba, więc można sobie od nich, to polskie jest, to jest jak nic polskie, bo są nawet trzy, trzy chyba Holandia, Polska i Niemcy, tak mi się wydaje, że można sobie wybrać trzy języki, ale wysyłają na Niemcy, więc fajna, fajna opcja dla tych, którzy właśnie szukają kaladii w Niemczech. A w Niemczech kaladia są bardzo, bardzo drogie. No wiadomo, ja zamawiam cebulę, więc nie będzie to jeszcze roślina, tak? Nie będzie tych pięknych liści, ale no... Yoshi, ty zostaw Molly. No, tak to jest, jak się ma buldogi w domu. W ogóle dwa psiaki. I postanowiłam, że zamówię kaladia, spróbuję, ale tym razem nie w domu, a na balkonie, więc mam w planie e, właśnie wysadzić sobie je na balkon. Jeszcze nie teraz, bo jest jeszcze zbyt wcześnie, jeszcze do mnie nie przyszły, więc muszę sobie poczekać. Mm, może pokażę Wam... Joszek znowu biega, szaleje. Pokażę Wam, co chcę zrobić z tą fajną roślinką. Nie wyciągam jeszcze rzeczy świątecznych, bo ja lubię takie rzeczy wyciągnąć sobie w weekend, jak mam trochę więcej czasu, wiecie, przegrzebać, zobaczyć, co tam ciekawego mam, co fajnego, co wyciągnąć, co zostawić. No wiecie, jak to jest kobiece takie pierdółki, sprawy takie dekoracyjne. Więc pokazuję Wam, gdzie bym chciała sobie to fajne hebę postawić. Tylko potrzebna będzie mi na pewno osłonka. Wiecie, ja poukładałam koce ładnie, no tak wiecie, fajnie poukładałam wczoraj, bo wyprane, świeżutkie i w ogóle. No i zobaczcie, co te mędy dwie tu zrobiły. Co wy żeście zrobili? No i już wszystko pościągaliście, tak? Będziecie się bawić? Będziecie się bawić. Więc to jest mój kwiatek i ja mam taki plan, żeby sobie tego cudnego kwiatka dostawić gdzieś tutaj. W ogóle nie wiem, czy widzicie, a to może zostawimy sobie na inny film. Stoi szafeczka. Zamówiłam nawet farbę, słuchajcie, więc przymknę sobie drzwi. I okej. Mm, no gdzieś bym chciała, wiecie, rozweselić tu między tymi świeczkami, może pozbyć się trochę szyszek, bo jakoś nijak się szyszki mają do Wielkanocy, a więc I patrzcie, co zrobiłam. Nasyfiłam. Dlatego jest mi też osłonka potrzebna. Gdzieś coś jakoś tutaj przemebluję i zagospad... Ej! No dobra, Yoshi, oddaj to. Oddaj, ty masz nasionko, z szyszki wypadło nasionko. Dawaj to. Dawaj, oddaj nasionko. Już zjadłeś, nie? Dobra, zjadł, słuchajcie. Te wielkie szyszki, one są naturalne. O, widzicie? I nasionka, pootwierały się niektóre moc. Zżarłeś mi nasionko. No nic mu na pewno nie będzie. No i pomyślałam, że no tym to se fajnie można tak tu zazielenić, rozweselić troszeczkę ten kącik. W ogóle widzicie, że krzywo stoi, bo wczoraj się bawiłam z psami wieczorem i walłam piłką w to. <laughs> Na szczęście tu nie ma nic szklanego oprócz tego wazonu. W ogóle mam bazie już. Znaleźliśmy taką łamaną gałąź na ostatnim spacerze. Wiecie, taką leżącą na ziemi, więc mój mąż mówi, to może ci zerwać, uciąć? Mówię, pewnie utnij. Jak i tak już na ziemi leżano, to czemu by nie? I tak pomyślałam, że tym zielonym, wiecie, jakiś zajączek, coś tamtego, może zrezygnuję z pięciu świeczek na rzecz trzy i tak dalej. No i coś tu sobie fajnego pokombinuję i jakoś tam pozmieniam. Oczywiście tu się przyda jakaś fajna osłonka jeszcze. O! Molly, oddaj! Słuchajcie, pestka się znalazła. Pestka znalaz- znaleziona od szyszki, ale reszty nie mam, no to musiał nasionko zjeść. Fajne drzewko by z tego było, jakby była opcja gdzieś wysadzenia. Więc pomyślałam, że nie będę kupywać. Ja uwielbiam te małe narcyzki, ja je uwielbiam, to są tak cudowne, czy wiecie, czy szafirki, e, czy małe hiacynty, hiacynty ogólnie bardzo lubię, czy krokusy. Tylko problem jest w tym, że w domu mamy ciepło, one szybko przekwitają, a znowu jak postawię je na balkon, mam już tam prymulki, to nie będą mnie tak cieszyć, bo nie będę tego widziała cały czas, więc chciałabym coś tam, wiecie, fajnego zaaranżować na święta wielkanocne. Nie wiem, czy zostanie właśnie na tej tacce, czy może w jakimś innym miejscu, ale coś, coś chcę właśnie z tym, tym, tą fajną taką zieloną kulą wymyślić, bo uważam, że jest bardzo ciekawa, inna, warta uwagi. A nóż widelec, bo jesteśmy miesiąc przed świętami, więc jakoś miesiąc czasu będzie to w domu. Może teraz sobie wystawię na razie na balkon, albo już zostawię w domu, a co tam niech stoi, nie? No i nie chciałabym po prostu, wiecie, w tym sensie, że no przekwitnie mi to jakoś szybko, a narcyzy no szybko, no bardzo szybko. Nawet jak kupicie, kupujecie takie, że z cebulki ledwo co widać, nazwijmy to tak, szczypiorek, czyli te pierwsze listki, no to w ciągu dwóch tygodni już praktycznie są dosyć mocno przekwitnięte i taki żal się robi, wiecie, już ususzone kwiatki trzymamy. A to mimo wszystko jest takie, wiecie, zimne, zie- zimne, zielone w sensie cały czas, wygląda tak samo cały czas ładnie, mam taką przynajmniej nadzieję, no nie wiem, będę testować. No i Po prostu zależałoby mi na czymś takim rozweselającym. Chociaż jak widzicie, no u mnie to roślin jest łohoho, nie? I jeszcze trochę. Można by, wiecie, no <laughs> nie brakuje tu zieloności, ale coś takiego innego właśnie do zaaranżowania by się przydało. W ogóle dzisiaj włączyłam lampki, bo niby jest dosyć wcześnie, nie ma jeszcze siedemnastej, jest po szesnastej, ale jakoś tak ciemno i pochmurno. I przez chwilę nawet myślałam, że będzie deszcz jednak padał, no ale na szczęście nie pada, jakoś tak wysoko ustawiłam tą kamerę. O. Więc myślę, że tym miłym akcentem, tym takim fajnym, zieloniutkim i tymi osłonkami, które zwiastują to, że na pewno za jakiś czas pojawi się film o przesadzaniu. Kto tu przyszedł? Czyje uszy widać? No tak, na kolana się pcha, no tak, książę na kolana, tak, ojej. <laughs> Moli mi przyniosła. Moli, no co ty? Ja to zawsze odkładam sobie tam pod gloriozą, tam jest na dole taka półeczka i czasem, wiecie, zanim, no taka rzecz się zawsze przydaje, bo jakaś zawsze roślina jest do przypięcia. No i Molly za każdym razem sobie to wyciąga i przynosi mi. To nie jest do rzucenia. Ty świecisz. Patrzcie, jak ona fajnie się na mnie patrzy. Nie. Okej, Molly się nie chciała pokazać. Ona tu wciąż przy mnie siedzi z... i liczy na to, że ja ją po prostu na kolanka wezmę. W międzyczasie po prostu Yoshi mi się ponownie wbił. O. Warczysz na mnie? Yoshi na mnie, Molly na mnie burczy. Patrzcie, jaką ona ma minę. Molly? Moluś, popatrz się tutaj na mnie. Jaka obrażona jest. Więc pomału, oj, pomalutku będziemy już kończyć ten film, bo widzę, że no już się za wiele nie da tutaj nagrać, ani już też w sumie takiego nie mam Wam nic ważnego do przekazania. Ostatnio filmy się pojawiają częściej, jest więcej właśnie takich vlogów, krótkich informacji roślinnych i nie tylko, co się u nas dzieje, tak? U Was też, tak? Dwa zęby. I Molly mi zęby pokazuje, jak ja lubię, jak ona te zęby zawsze wystawia. Moluś, zobaczcie. <laughs> Molly i jej dwa ząbki, tak, tak. Więc zabieram buldogi na podłogę, bo już mam dość. Teraz jest miłość, słuchajcie, pierw się gryzły, później się ganiały, później im odbijało, później praktycznie, no, sami widzieliście, co tu się działo, a teraz jest jedna wielka miłość i żeby świat był taki prosty, nie? Dobrze, ja już będę kończyć. Jak widzieliście, przesadzanie, pojawi się jakiś niedługo ponownie filmik z przesadzania. Myślę, że przesadzę sobie anturium. Jak dobrze pójdzie, to może przesadzę właśnie mikansa. I chciałabym również przesadzić filodendrona melanochrysum veligigasa chyba, bo ja nie jestem pewna, jaką, jaką mam wersję, tą od Damiana, ona dosyć fajnie rośnie. Nawet sobie kiedyś ją przycięłam.
I myślałam, że uchowają mi się te wielkie liście i będę mogła sobie to ukorzenić. Niestety nie ukorzeniło się, ale za to mam dwa nowe odrosty w innych miejscach. No dobrze, to ja kończę. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym.